Chciałem dobrze, nie wyszło. Ale dobrze, wbijamy dzisiaj 19K. Dobry musi być tutaj mindset. Nie można uderzać sobie na banie, żeby nie zwariować. O, no i dobrze, patrzcie. Każdy gra osobno w enemy. To mi się podoba. Wczoraj, przedwczoraj, każdy mecz oni grali full teamem. Dzisiaj każdy gra osobno. To już mi się zaczyna podobać. Jakiś krok do przodu. Zagrajmy Vertigo, bo oni mają lepszego Dusta. Hello guys.
Hello.
Jeśli wygram ten mecz, będziemy mieli 19K na streamie. Pozdrawiam cały czat. Let's go. One ladder room, I will check behind. Two behind, two behind. One short. Short last, ramp, ramp, ramp. Very nice. Dobrze mi poszło w tej rundzie. Let's go rush downstairs B now. Stairs.
Yeah.
Yeah boy, that's right. Jak macie jakiś plan na później na streama, to możecie gadać, nie? Jakby ten z szukaniem cheaterów się nie uda chyba. Ale wiesz, coś innego można wymyśleć. Ale zajebiście tam wjechali w nich. Good job. Ale wjechali jak do siebie.
No. Last was mid.
Dobra. Play safe, I'm low HP.
Heaven, heaven.
Yes! Zajebiście, kurwa. Znajduję go. Let's go away. I smoke CD.
Last T-spawn. Sorry, one T-spawn. Last ramp.
I flash him. Tak.
Yeah, boy. Ale zajebiście mi idzie. Mam jednego deada tylko. Low HP, two from city. Nie wiem, czy pakę ma na siebie, nie wiem, jakiemu zapodawałem, chyba standard. Use grenade. Nie zrobi tego tak, przecież. Ja pierdolę, minus 80. Why did you go that far away? He was low, 20 HP. Czemu on tak uciekł z tego side'a? Przecież tak to by ich rozjeb.
Nice, can you drop?
Nice.
No tu jest chyba. Zamki. Where is he? Ej, ale gram zajebiście dzisiaj. Kurwa, dzień jak co dzień. <laughs>
One dead B. One coming behind.
Short, I think?
Where has the bomb?
Yeah, boy. Ej, kurwa! Co jest? Kole. Yeah, boy. Tak jak Paweł i jak Łukasz Golec.
One backside.
Kurde, tak mało. Tak blisko, a tak daleko. Tak blisko, a tak daleko. Pick together. Right now, right now. He reloading. One more close.
Move!
Let's go, let's go.
I'm getting black screen.
You need to do something before they rotate, smokes up.
Go back, go back, go back now.
I have black screen, guys. I will restart computer. Wait.
Aha, typ ma czarny ekran? Aha, no i plecy. Scout też miał ten mój. Widziałem go. Wychyl jeszcze raz tak samo. Dzięki. Za posłuchanie się.
Side. Serio. Ramp. One after headshot. It's A, for sure. A ich rozkurwiłem. Przekupywać aż tyle.
Jesteśmy w Zakopanem, widzowie. Na kroplówkach.
Na kroplówkach jesteśmy w Zakopanem, widzowie. No. Why did you stay in front of me? Czemu on stoi obok mnie? Nie mogłem nade'a rzucić, rzuciłem za późno nade'a, jak typ już wychylił. Czemu on stoi obok mnie, kurwa?
One mid.
Nie trafiłem go.
Two mid.
One has
Planting A, planting A.
How does he even know I'm there?
City.
And bull fuck brain.
Dzięki za obserwację, Garcinek. Pierdol to ikona Amonga. Nie, ja muszę się pocić. Powstałem po to, żeby się pocić. Dzięki za observation. Muszą, chłopaki, muszą. No. Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z kim rozmawiam?
Komisariat nad
O kurwa, ale przypał.
Ramp, ramp, ramp something. Pushing ramp.
Yeah, sorry guys.
Ale przypał, widzowie. Proszę, dwie rundy, jest 19K, błagam. Ramp something. At least one ramp. Dzięki za obserwację. I say ramp, you can rotate. Nie wiem, kto to zostawił, ale dziękuję serdecznie, bo nie widzę już. Wow, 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 mega, mega, mega. Zajebista sprawa. Mamy 12. Jeśli tą rundę wygramy, 19K.
Close, close. One very low. This guy is low to the right.
You saw him behind E-bug. You got grenades.
Ja pierdolę, jak on może tak grać na takim ratingu?
Still have grenade. Nobody there. One rank, one behind E-bug.
Minus 90. 10 HP, bro. 10 HP. Dlaczego on gra jak gówno? On którąś rundę już z rzędu, on nie gra na taki rating.
Bro, for fuck.
On się nie nadaje.
Maybe don't buy all.
Czekam jeszcze na info, bo chuj wie z nimi. No. Albo wychylasz, albo nie wychylasz. One more ramp, it's bomb ramp. Co on odjebał tam na dole? On był na plecach przecież. Ja pierdolę, jaka zajebista fura. Bomb site. Nie, dobra, ten nie ugra. Dogrywka, kurwa. Ten nie ugra.
Yeah, GG guy.
Przecież, kurwa, to jest nieudacznik.
I don't know this map, so I'm sorry, guys.
Jak można nie znać mapy na takim... Jak można nie znać mapy? Jak? Jakby... Ja nie rozumiem, jak można jakiejkolwiek mapy nie znać. Ja na przykład nie lubię Ancienta, ale znam go.
We need to win this shit.
4v5, yeah, let's take at least two rounds in the row, please. Garcin, na razie to ja, wiesz.
You need to go up.
Na razie się pocę. Może po meczu, ale nie obiecuję. Dobra. Panika była już na tej rampie. 5 hitów mu dałem już. Kurwa. 14-12. Dobra połowa. Jeszcze jedna runda, żeby był remis, żeby była spokojna głowa i wyluzowane ręce. Jestem spięty jak plandeka, ale 27 kili trzaskam. 2A. Side. Nie da się po prostu. Help, help. Flasha miałem w ręce. Flash w ręce. Widzowie, flash w ręce. Together, play together, communicate.
Headshot.
One headshot, headshot. Short and headshot. One headshot, sit.
I don't know.
Last ramp, ramp, ramp.
Alright.
Yeah, it doesn't have.
He got a bomb. Proszę, nie no, błagam, błagam. Nie tuptaj, nie tuptaj, nie tuptaj, gościu.
No flash.
Proszę. Proszę. Please.
Need to go together.
I can go.
Side. Nice, guys. G, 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 G.
Guys, super game.
28 killi i patrzcie na to teraz. Tyle jestem w stanie powiedzieć. Tylko tyle jestem w stanie powiedzieć. Wbiliśmy upragnione, piękne, błyszczące 19K. Dziękuję serdecznie.